Bardzo często są to dzieci porzucane. Są znajdowane w bardzo tragicznych warunkach, bo niemowlęta porzuca się tam w lesie, w rowach. Kiedy moi uczniowie zobaczyli, że po drugiej stronie są dzieci, którym brakuje właściwie wszystkiego, no to postanowili, żeby pomóc w taki namacalny, trwały sposób. Plan jest taki, że odwiedzimy nasze dzieci w sierocińcu, że kilka dni spędzimy z nimi, no i przydamy się, mam nadzieję, przy budowie. Będziemy stawiać mury.
Mury nowego sierocińca. Na razie na ten cel nauczycielka z Piły zebrała 15 tysięcy złotych. Aby wybudować ośrodek, gdzie znajdą się także sale lekcyjne, sala gimnastyczna, toalety i kuchnia, potrzeba bagatela 100 tysięcy złotych. Więc zbiórka trwa nadal. Póki co 2 sierpnia Katarzyna Włodkowska wraz z rodzicami swojego ucznia Reginą i Jackiem Wojnickimi wyruszą do Budaki, by osobiście poznać swoich podopiecznych i zacząć pracę nad budową. W starym ośrodku w tej chwili przebywa 70 chłopców i 14 dziewcząt w wieku od 4 do 17 lat. Projekt budowy nowego sierocińca można wesprzeć na stronie pomagam.pl. Budowa sierocińca w Ugandzie. Informacje znajdą się także na Facebooku Face to Face.